Oto dzisiaj w Żabce były Żabka, smak dzieciństwa. Aż się na to rzuciłem, złoty 40 kosztują. No mega. Kurde. W końcu przyjechało. Jak ja to pamiętam. No i takie ten. I takie chrupki bingo. Sobie kupiłem właśnie. Też chyba nowe w ogóle. Jeszcze nie widziałem takich. No i te ciastka, no kurde, rewelacja. Smak dzieciństwa, ja to kojarzę. Kurde, ja się na to rzuciłem w ogóle. Za złoty z czymś to się opłaca. Kukuryku to jest nowe, cudo z masy kakaowe. Ja pamiętam, jak się było dzieckiem. Takie były właśnie kukuryku. Żabka. Ale super, wow! Bingo. Serowe i keczupowe. Zobaczymy. Aż się tym wzruszyłem. Musiałem tyle kupić, bo nawet nie mogę się powstrzymać. Smak dzieciństwa. W Żabce. Robi wrażenie.